Współczesne kształcenie młodych pokoleń wymaga narzędzi, które zaangażują uczniów i rozwiną ich umiejętności programistyczne w sposób elastyczny i uniwersalny. Mimo to wciąż wielu producentów robotów edukacyjnych oferuje zamknięte środowiska programistyczne, ograniczone do konkretnego sprzętu, co utrudnia naukę i obniża jej efektywność. Aby sprostać tym wyzwaniom, potrzebne są innowacyjne rozwiązania, które przełamią te bariery i dostosują się do dynamicznych potrzeb nowoczesnej edukacji. We współpracy z RoboApp stworzyliśmy intuicyjne, uniwersalne środowisko graficznego oprogramowania robotów edukacyjnych. Umożliwia ono użytkownikom programowanie robotów z różnych platform sprzętowych za pomocą prostego interfejsu „przeciągnij i upuść”, bez konieczności znajomości skomplikowanej składni. Dodatkowo rozwiązanie to wspiera rozwój kompetencji cyfrowych, które są kluczowe dla przyszłościowego modelu kształcenia. Dzięki nowoczesnemu podejściu wdrożona technologia wspiera spersonalizowane ścieżki nauczania, uwzględniając indywidualne potrzeby uczniów. Rozwiązanie to znacząco zwiększa efektywność nauki programowania i robotyki, a także angażuje uczniów, co czyni je idealnym narzędziem dla instytucji edukacyjnych na całym świecie. Ponadto zapewnia nauczycielom elastyczność w dostosowywaniu materiałów dydaktycznych do poziomu zaawansowania różnych grup uczniów. RoboApp i INNOKREA. Doskonalenie procesów edukacyjnych dzięki unikalnym rozwiązaniom IT.